Dzień dobry Państwu, koleżanki i koledzy. Rok dwa tysiące dwudziesty zbliża się ku końcowi. Rok pod każdym względem inny, dziwny, nietypowy, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Dotknęło to również naszą branżę, branżę D D D. Prawie każdy z Was lub z najbliższych, z otoczenia, albo dotknięty został chorobą, albo jej skutkami gospodarczymi. Panie, panowie, pandemia trwa od kilku miesięcy i nie szybko zniknie. Wierzę, ufam w to, że rządzący na całym świecie i w Polsce będą podejmowali właściwe decyzje, żeby pandemia się skończyła. I z tą wiarą, i z tą nadzieją chciałbym wszystkim życzyć zdrowych, wesołych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Mimo wszystko. Wierzę również, że przy spotkaniach rodzinnych, w gronie najbliższych, napełnieni ich uśmiechami i miłością, będziemy mieli siły do dalszej pracy i do pokonywania trudności. Dziękuję i pozdrawiam.